Hejka, tu Tymry. No i dzisiaj, tak jak sama nazwa odcinka mówi, pokażę Wam kolejnego skończonego customa. Przez e, ostatni czas w sumie jakoś e, no nie robiłam ich zbytnio i jakoś no nie mogłam skończyć w ogóle żadnego, ale w końcu się udało. Jest to ogier trakeński z zamówienia na maść bułaną. Powiem Wam, że robiłam go innym sposobem i niby jest ładny, ale jednak e, mi się bardziej chyba podobają te wcześniejsze, co robiłam, chociaż ten też jest bardzo ładny. W sensie chodzi mi bardziej o samą metodę malowania. Tamta jest dla mnie taka bardziej przystępna, a efekty są praktycznie takie same i, że tak powiem, tamte customy są takie bardziej czystsze. Ten niby wygląda bardziej tak, no realistycznie, mogłabym powiedzieć, ale tamte chyba bardziej mi do gustu przypadły, jeśli chodzi właśnie o sposób malowania. Ale to możecie też sami ocenić, czy Wam się podoba, czy nie. Zrobiłam pręgę grzbietową też innym sposobem i powiem Wam, że to akurat super wyszło. Nie mogę zarzucić, że nie. Wcześniej wychodziło tragicznie. Ma tutaj odmianki na pysku. Ma gwiazdeczkę oraz chrapkę. Zrobiłam także mu dwie skarpetki na przodzie, bo fajnie całkiem wyglądał tak w dwóch. Oczywiście kopyta ma te jaśniejsze, te ma ciemniejsze. Troszeczkę co prawda, ale fajnie to wygląda. Najgorsze, co zawsze jest u customów, to koreczki. Nienawidzę malować koreczków. To jest masakra, ale też są cieniowane. Akurat tutaj nie widać mm, z tego, co patrzę. Ogonek. No też w sumie nie do końca widać. Ale no jest ciemny, taki jakby czarny, no i wtedy jasny szary. I w ogóle dzisiaj są warunki pogodowe takie średnie, bym powiedziała. Ale powiem Wam, że nawet kolor w miarę oddaje to, jaki jest na żywo. I te przejścia nawet też podobnie. Ale sam konik według mnie wygląda bardzo fajnie. Możecie mi pisać w komentarzach. No i powiem Wam jeszcze, co tutaj aktualnie robię. Mm, tutaj jest ten arabek od Patrycji. Ja dzisiaj dokończę tą farbę tam zdrapywać.
Tutaj sobie zaczęłam robić model, który będzie na sprzedaż, czyli sekretariat. I on będzie tarantowaty, co już zresztą widać. To jest dopiero, że tak powiem, pierwsza warstwa tego wszystkiego. On będzie jeszcze dużo, dużo ciemniejszy. Będzie ciemny brązowy tutaj. Będzie tutaj jeszcze bardziej cieniowany. Także tutaj roboty mam akurat bardzo dużo. Z tej strony według mnie wygląda gorzej, ale ogólnie mam plany i mam nadzieję, że wyjdzie tak, jakbym chciała. No i jednak wolałabym go sprzedać w Polsce niż za granicą, no bo tam jednak ta wysyłka i tak dalej, nie? Hakanka już zrobiłam, on miał tylko dwie ryski na dwóch przednich nóżkach. No i tutaj Aladina, no to zostały mi tylko do dorobienia masą, ale to też czekam, aż będę robiła drugi model masą i to w sumie wyjdzie też niedługo, bo chciałabym po, po prostu to zrobić dokładnie, nie musieć, wiecie, tak wybierać, wybierać pomiędzy jednym <laughs> modelem a drugim. Tym bardziej, że jego maść myślę, że będzie dość wymagająca, bo gniady z jabłkami, ale myślę, że efekt będzie super. No i tutaj jest jeszcze Black Tie Affair, który sobie leży i do którego właśnie będę robiła tą podstawkę. Razem jak będę robiła tutaj do niego wszystko. No i on będzie siwy jabłkowity, już postanowiłam, więc będzie fajny. Tak sądzę, jak wyjdzie. No. No i w sumie jeśli chodzi o to, to tyle. Możecie mi pisać, co myślicie o tym koniku, czy wam się podoba, czy też nie. No i w sumie jak widzicie tego y, taja w siwym, jabłkowi-, siwym jabłkowitym, według mnie bardzo spoko może wyglądać. No i czy sekretariat też wam przypadnie do gustu. Yy, przy okazji zapraszam na mój drugi kanał Carbon Rodents, yy, o który jest właśnie aktualnie nagrywam vlogmas codziennie z otwierania tego kalendarza. I są nudne, bo w każdym okienku jest to samo, <laughs> ale zawsze wiecie, jakiś tam filmik jest, nie? Mm, także to w sumie by było chyba na tyle, nic więcej do powiedzenia nie mam. Także dzięki za uwagę, lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie, no i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!